Twoim zdaniem, jaki jest największy problem polskiego boksu zawodowego?
Nie byłem takim jakimś tam chuliganem i nie jestem, tak? Jakby takim w szkole zawsze starałem się jakoś tak grzecznie.
Czy nie sądzisz, że marnuje czas będąc w Polsce potencjał na mistrza i trzeba to wykorzystać?
Wyszedłbym na taką walkę, jakby była możliwość tak o walkę o Mistrzostwo Świata, to dwa flagi to na pewno.
Mhm.
Polska zawsze będzie też na spodenkach, jak ja wychodzę.
Czy bardzo stresuje go sytuacja na Ukrainie? Syntagen Laboratories, najlepsze BPC 157, które chroni mnie przed kontuzjami. Z kodem SARARA macie freebet 60 zł od partnera kanału bukmachera BETFAN. Szczegóły znajdziecie w opisie. Dzień dobry, kanał Tomasz Sarara Extra, gdzie jak wiecie pytania wasze z Instagrama do moich gości. A że dzisiejszym zapowiedzianym wcześniej gościem był Fiodor Czerkaszyn. Już się witaliśmy, ale chętnie zbiję pionę, mam nadzieję, z byłym mistrzem.
Witam, tak jest, jeszcze raz witam.
O tym również rozmawialiśmy na poprzednim kanale, także tam was również zapraszam. Ale póki co, oprócz moich pytań są również wasze. Are you ready?
Jest. <laughs>
Okej. O! Czasem się pytania powtarzają z tego, co sobie rozmawialiśmy wcześniej, a czasem są takie, których sam żałuję, że przykładowo nie zadałem, czy gdzieś tam nie było tego typu tematyki. Kim jest z zawodu i jaką ma styczność? Kim jest z zawodu?
Kim ja jestem z zawodu?
Ta.
Bokserem. <laughs> Nie, sportowcem.
Okej, dobra.
Nie, ale w sensie tak, jest u mnie wykształcenie, ale jak to powiedzieć?
No. Wyuczony jakiś zawód?
A, no dobra, no to dobra, nie, no ja na przykład skończyłem studia takie rolnictwo, nie, tam w sensie, ale wiesz, taki, tak, taki rolnik, ale tak naprawdę szczerze to tak za bardzo do czynienia z tym nie miałem.
Czym się zajmujesz? No właśnie. Okej, rolnik, tak, jasne.
Tylko w sporcie, tak.
Nie no wiesz, bardzo, bardzo często jest tak, że ludzie mają po prostu wyuczony zawód i wykonywany zawód, tak?
Wyuczony, tak.
Także ja akurat powiedzmy jestem, też skończyłem studia, jestem nauczycielem wychowania fizycznego w szkole. Tak naprawdę nigdy nie byłem w szkole.
Nauczony, tak. Nie był, tylko na praktyce, tak?
Najgorsze jest tak, na praktyce najgorsze jest to, że jeszcze nawet dyplomu do dzisiaj nie odebrałem, <laughs> ale że już tam 10 lat, także najwyższa pora się o niego upomnieć.
<laughs> Serio?
Fiodor, gdzie widzisz siebie za 5 lat?
O, za 5 lat. Wiesz, no tak.
Będziesz miał na liczniku 31.
No właśnie, 31. Nie, naprawdę chciałbym.
To już jest w twoim wieku, w twojej kategorii wagowej, to już jest moment, żeby być chyba w topie, co?
Tak, chciałbym osiągnąć w boksie tak wymarzony pas, o którym marzę i oczywiście chciałbym mieć szkółkę jakąś taką może związaną ze sportem, może i kopane, i boks jakbyś takie łączone, żeby też młodzież jakby uczyć, wiesz, wziąć jakichś trenerów i żeby to taką szkółkę mieć, która rozwija sport w sporcie.
Okej. Czyli też mniej więcej to, o czym rozmawialiśmy, nawet nie na poprzednim kanale, tylko poza kamerami, że dobrze pomyśleć o tym, mieć jakąś furtkę na przyszłość, to, że niekoniecznie musi otwierać budkę z kebabem, <laughs> tylko lepiej byłoby w tym wszystkim jednak, tylko byłoby pozostać w środowisku sportowym, tak?
Dokładnie. W przyszłości. <laughs> Dokładnie. Albo kawiarnię, no tak. <laughs> Dokładnie, to na pewno.
Jakiej muzyki słuchasz na co dzień i czy masz jakiś samochód? Jeśli tak, to jaki?
Samochód mam od takiej firmy, od mojego przyjaciela Lin Group, który mnie sponsoruje, Paweł Klejmont i Paweł Woźniak. Ja mam BMW trójkę, taka świeża 2021 roku. No to dzięki nim jakby jeżdżę tym samochodem, a muzykę słucham, powiem Ci szczerze, różną, ale bardziej rap, tak? I taki może nawet jeszcze taki, czasami mogę włączyć coś takiego ze swojego miasta, taki charkowski, taki uliczny rap, nie?
Uliczny taki, uliczny, tak, no.
Taki bardzo taki <laughs> hardkorowy, a czasami takie też mogę coś taka, ja u nas to pop muzyka taka, nie?
Hardkorowy, no. Mhm, tak.
Także to różnie, zależy od nastroju, od humoru.
Dobra, jasne. Znaczy właściwie w 100% się rozumiem, bo sam jestem, wiesz, słuchaczem hip-hopu, ale również na inne nurty muzyczne też się niespecjalnie zamykam.
Tak. Tak, tak. <laughs> Dokładnie.
Czy bardzo stresuje go sytuacja na Ukrainie?
Powiem Ci szczerze, ja Sylwestra spędziłem na Ukrainie, u siebie w mieście w Charkowie, to jest 60 km od Rosji. No i na Ukrainie o tym nie trąbią tak jak tutaj w Polsce, tak? Bo do mnie przyjaciele z Polski pisali, tam znajomi pisali, że Fiodor, jak tam w ogóle sytuacja? I powiem, jakoś jest spokojnie, bo moim zdaniem to specjalnie może nie rozkręcają Ukraińcom, tego nie mówią, żeby, wiesz, to nie było paniki, może z jednej strony tak, a z drugiej strony no jakoś tak wszystko widzę na luzie, nikt tam...
Nie było paniki? A może z drugiej strony, może to w Polsce specjalnie tak głośno mówią o tym, że...
Wiesz, o co chodzi. Dlatego ja szczerze ci powiem, jestem politykiem, mówię jak jest, tak, że na razie jest spokojnie, tak, nikt tam torby może nie pakuje, ale tak jak mówisz, sytuacja może być w każdym razie niebezpieczna.
Mhm. Obawy są, nie ma co panikować, ale człowiek się zwyczajnie martwi.
Obawy są, tak. Tak, ja na przykład za swoich rodziców tak przeżywam, jak coś, to coś będziemy tam myśleć o tym.
Mhm.
Tak, ja mieszkam z żoną, ona też ma rodzinę swoją, ma siostrę na Ukrainie, więc no ogólnie tak, ale prawosławnym.
Jesteś osobą wierzącą? Okej, jasne. Ja już mówię, nie wdaję się w jaką wiarę.
Tak, tak.
Ja też często jak się modlę, to po prostu zwyczajnie się modlę o pokój na świecie.
Tak, oczywiście.
Nieważne na której części świata, po prostu to wojna to chyba najgorsze, co może się wydarzyć właściwie i nikomu, nikomu, absolutnie nikomu tego nie życzę.
To prawda. Dokładnie, zgadza się.
Jak zachęcić do trenowania boksu?
Słuchaj, no ja pamiętam, że ja od dziecka, nie wiem jak ty w ogóle poszedłeś na kickboxing czy...
A mnie tata wziął za rękę razem z bratem, chodźcie tu małolaty, żebyście sobie w życiu potrafili poradzić, naucz się czegoś.
Tak? <laughs> Serio?
I ja się wielokrotnie śmieję, także pewnie już to słuchacze słyszeli. Do dzisiaj moja matka wypomina mojemu ojcu, to przez ciebie muszę to wszystko przeżywać teraz, to jest twoja wina.
<laughs> No, przeżywa, wiadomo.
A tak, po prostu ja złapałem bakcyla, masz, spróbuj. Ja mówię, kurwa, ale fajnie, jeszcze zawsze jarała mnie rywalizacja.
I podobało się, tak? I brat też, tak? Później.
O, już mniej oczywiście, bo jak tylko ja się w to mocno najbardziej wkręciłem, Tak, i taka była moja historia, ale pytanie fajnie jest do ciebie.
A tak, a u mnie było tak, że w te wcześniej filmy były z Jean-Claude Van Damme, Jackie Chan, a ja uwielbiałem Jean-Claude Van Damme, ten film kickboxing to po prostu było coś niesamowite. U mnie ojciec grał w hokej i on jak wszedł tam do pokoju, zobaczył, że ja tam się rozciągam, jakieś ciosy tam biję, nie?
Mhm. Okej.
Mówię, a co ci się podoba? No zaczął tak fajnie tak podpytywać. Ja mówię, tak, chciałbym takiego starego trenera jak tutaj w kickboxingu. I on akurat znalazł taką osobę starej, takiego <laughs> jakiś, wiesz, taki tam.
Okej.
I ja wyszedłem na ten kickboxing i pamiętam, bardzo mi się podobało. Akurat tam ten trener zajmował się dzieciakami, wiesz, to też są różne trenery, tak? Ktoś zajmuje się na przykład tam od 16 lat, od 18 lat, a niektórzy potrafią z dziećmi się, to wiesz, to tam jakieś tam sparingi robił, coś tam, wiesz, ćwiczenia pokazywał i to mi się podobało i właśnie pamiętam, to od filmów się zaczęło.
Mhm. Okej, tak. Okej.
<laughs>
Dobra, lecimy dalej. Pięściarz czy bokser? Jak się w końcu mówi?
A to ja nie wiem jak po polsku dokładnie, <laughs> moim zdaniem, wiesz, no bokser, u nas to zawsze się mówiło bokser, jak to, tak, więc, ale jak lepiej?
Powiem tak, często bokser, ja ci powiem tak, <coughs> moja taka właściwie na to opinia jest taka, że wiesz, bokser to brzmi jak taki po prostu zwykły bokser, który chodzi z rozbitą głową, a pięściarz brzmi jakoś tak, że mądrze, jakoś tak, wiesz, jak to się mówi, plus 10 do inteligencji, nie?
Może ja nie, tak, ja po prostu... A, tak! <laughs> A, okej, ja szczerze to po polsku. <laughs> Tak, w takim razie pięściarz.
<laughs> To jest taka moja opinia, ale nie każdy mówi oczywiście jak co.
<laughs> To dobrze, no będę wiedział.
Ulubiona kombinacja ciosów.
Ulubiona kombinacja ciosów. Wcześniej jakoś tak lubiłem na przykład na wątrobę, tak? Lewy na wątrobę jakoś tak wyczuwałem. Fajnie, tak?
Ale tak sam budowałeś, podnosisz ręce ciosami na głowę, czy na przykład unik na prawy i na odsłonięte żeberka?
Tak. Nie, ja na przykład robiłem tak, że była taka zwykła kombinacja, że lewy, prawy taki na górę, jakby tak zasłaniałem z góry taki, tak, i stąd wątroba i lewy sierp, tak?
Overhandy takie.
A teraz tak ostatnio jakoś ta wątroba idzie po prostu mechanicznie tam gdzieś wsadzam i ludzie otwierają się pod lewej sierpowej.
Na wychu.
I to często ja tak łapię na ten lewy sierp ostatnio, tak?
Okej, tak. Często mam w ogóle bardzo podobną kombinację lubię, no bo taka jest prawda, że jeśli wejdzie tu, to już odruch jest taki, że ręka jest na dole, to trzeba szybciutko poszukać szczeny, bo się sama otwiera.
O, już tak, i już. Tak, ale widzisz, dużo wyboru tutaj w boksie nie mamy jakby, tak, tych ciosów w sensie i trzeba kombinować zawsze.
Tak. Dlatego sam powiedziałem, że gdzieś tam faktycznie na samym, w innym odcinku to musicie oglądać, tak, że mówię, że właściwie w tych sportach kopanych, że można łatwiej kogoś otworzyć, bo go albo podetniesz, kopniesz i ta pozycja się rozlatuje.
No. <laughs> Wybór. Dokładnie.
Jest większy jednak faktycznie warsztat tego i asortyment, że można gdzieś tutaj kogoś czymś łapać.
Warsztat, dokładnie.
Czy interesuje się sportowcami sztuk walki z Ukrainy i kto według niego jest tam wart obserwowania?
Mówimy o boksie, tak?
No, domyślam się, tak.
Ogólnie, no i ogólnie na przykład od kickboxing, tak mi się podobał nasz Ukraiński, nie wiem, czy znasz, Artur Kiszenko.
Ogólne pytanie jest. Mhm, tak.
O no, on teraz mieszka w Hiszpanii.
No, oczywiście, że znam. Walczyłem z jego zawodnikiem nawet jeden raz, tak, no.
Tak? O, proszę, no i...
Ta blizna na nosie to właśnie z tego.
Tak, <laughs> no na przykład ten Artur Kiszenko naprawdę zachwycał swoją taką, wiesz, no mega gość.
<laughs> Mega, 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 mega sportowiec.
Już wtedy w Japonii widzieliśmy w K1 jego walki.
Oczywiście teraz on już nie jest, no, jakby już nie boksuje tak, nie ma takiej kariery.
Tak. Pazur czasu nikogo nie oszczędzi.
<laughs> Tak. Ale na przykład zawsze mieliśmy jakieś przykłady. Ci Kliczko, tak, z boksu, to zawsze się budzili jak w Polsce na gołotę, tak samo na Kliczko wstawania z rana od dziecka, bohaterowie, tak.
Tak. Tak. Bohaterowie tacy, nie?
Teraz widzisz, no moim zdaniem był niedoceniony taki Aleksander Gwoździk, mamy takiego boksera, który był trzeci na olimpiadzie i też boksował zawodowo, ale przegrał Beterbijewu, taki on w Kanadzie mieszka, o pas WBC i IBF oni walczyli, unifikacja.
Okej. Mhm.
Więc no taki naprawdę, ja jego też osobiście znam, on z mojego miasta pochodzi.
Okej.
No mnóstwo mamy tych zawodników. Łomaczenko to wiadomo, nie muszę przedstawić.
Tak.
Usyk, który teraz jest naprawdę bohaterem.
O, właśnie, tak, zapomnieliśmy, tak, dokładnie.
Usyk to jest teraz bohater w ogóle, bo wygrać dojdzie.
Dojdzie do walki z Joshuą?
Będzie rewanż moim zdaniem, no ale ty myślisz o tym, że Fury, tak?
Mhm.
Że tam idzie w pokolenie. No nie, teraz będzie Joshua, to na pewno rewanż.
Tak, no. Mhm.
No a później już na pewno później ciekawe.
A później z Furym? Fury właściwie ma dość odważnie wywołuje do tablicy tutaj Usyka, zresztą to jest też świr, wariat.
Tak, nie no to jest gość, to naprawdę takie akcje robi.
<laughs> Za panowania braci Kliczko w wadze ciężkiej boks był nudny. Muszę powiedzieć, że teraz przynajmniej naprawdę się dzieje.
Nie, to się zgadza, teraz się dzieje.
Jest Wilder, jest Joshua, jest Usyk, jest Tyson Fury, jest właściwie kilku pretendentów takich, że naprawdę robi się ciekawie, że te walki są ciekawe, bo wcześniej wychodził Kliczko, dobra, wygra z tym, wygra z tamtym.
Widowiskowo, tak. Tak, już tak patrzysz na to.
Tak, to swojego czasu jak Mike Tyson wszystko wychodził i wszystkich kosił.
<laughs>
Tak. No, ale o Mike'u Tysonie nie można powiedzieć, że był nudny, co jak to.
No nie.
<laughs> Tak. Pomalutku, żebym tu nie się pogubił, bo jedziemy dalej. Dlaczego zaczął trenować i czy miał jakieś awantury na ulicy?
Na ulicy, tak, miałem i właśnie miałem tak, że często jakoś takie słabe ręce miałem, że cały czas w gipsie, nie? Na trening później przychodziłem, trener tam co się stało, a tam, tam upadłem na piłce tam na przykład w szkole, nie?
Okej.
To raz, drugi już, on rozumiem, Fiodor i tak wiesz, nie byłem takim jakimś tam chuliganem i nie jestem, tak? Jakby takim w szkole zawsze starałem się jakoś tak grzecznie i ogólnie tak szkoła nie była nigdy, szczerze powiem, na pierwszym miejscu zawsze treningi jakoś tak od dziecka, nie?
Tak.
Sport, sport, osiągnięcia w sporcie, a szkoła to jakoś idzie tak, ale starałem się też nadążyć.
Okej.
Dlatego mówię, że nie byłem takim chuliganem, że nie mogli tam ze mną poradzić.
Nie szukałeś awantur, ale...
Awantur nie robiłem, ale oczywiście gdzieś obrona jakaś czy coś, jak z chłopakami tam zawsze jakieś coś, to żaden powiem.
Tak. Krzywdy sobie nie wolno dać zrobić.
Tak, ale ręce mówię, zawsze połamane, jak z rodzicami się wspominamy, no.
Ma sprawa. Czy nie sądzisz, że marnuje czas będąc w Polsce, potencjał na mistrza i trzeba to wykorzystać?
Że w sensie trzeba gdzieś ruszać dalej.
No, Ameryka i pewnie, nie wiem, może inne.
Nie, oczywiście się chce tak spróbować w Ameryce, ale też no, jak masz tutaj na przykład promotora swojego, tak, który zapewni ci tutaj galę, tak. W tamtym roku, powtarzam, miałem 3 głównych walki wieczoru. W tym roku oczywiście trzeba spróbować wyjechać, może posparować tam w tych Stanach, zobaczyć w ogóle jak to wygląda. Wiadomo, że można 100 razy usłyszeć, ale lepiej jeden raz zobaczyć jak to wygląda, więc Spróbować w Stanach, no i tam już też mówię, jak z tobą rozmawialiśmy, że praca promotora, ale ja czuję, że jestem w dobrych rękach.
Tak, dokładnie. Dokładnie, właśnie wiesz, dużo ludzi w Polsce obraża się na polski boks zawodowy.
Nie doceniają, tak, czasami szczerze powiem, jak ja pamiętam, przyjechałem z Ukrainy, no nie doceniają, wiesz, o co chodzi.
Ja też mam swoje właściwie uwagi, ja też mogę powiedzieć, że są rzeczy, które mi się podobają mniej czy bardziej, ale zachowam do siebie.
Dokładnie, ale dokładnie, rozumiem.
<laughs> O, i patrz, takie kolejne pytanie. Twoim zdaniem, jaki jest największy problem polskiego boksu zawodowego?
Zawodowego. Nie no, ciężko powiedzieć, no trenerzy. <laughs> To jest pierwsze, co się rzuca w oko.
Trenerzy. Mhm. Kiedy walka gdzieś poza Polską, Stany czy Anglia? Czekamy.
Tak, rozmawialiśmy o tym, że tak, to też praca promotora i osobiście jestem otwarty, ale niektórzy rzeczy tak, nie, tak, nie od nas, niektóre od sportowców rzeczy zależą.
Kwestia tego dostać szansę, tak? Tak. Walka marzeń sprzed lat lub teraz? Zdrówka Fiodor.
Tak, nie, dziękuję. Walka oczywiście w MGM Grand, to na pewno chciałoby się zawalczyć, bo taka meka boksu i jak już jestem w tej dziedzinie sportu, tak w tym sporcie, no to tylko tam.
Mekka taka, nie? Boksu. Jak wspominasz swoje pierwsze seminarium w Czyżewie MN Boxing?
Tak, pamiętam, ja powiem tak, że byłem w tym Czyżewie, zobaczyłem, że tak nieduże to miasto w ogóle, to takie małe miasteczko, ale w takich akurat małych, no wiesz, o co chodzi.
Musi być malutkie, bo nawet nie wiem gdzie jest, także wiesz lepiej ode mnie.
A ja ci powiem tak, że w takich małych miasteczkach są te oczy aż się palą na tym treningu, rozumiesz?
<laughs> Oczywiście.
Przyszło tam 25 osób, tam wiesz, 15, 18 lat takich, wiesz, i wszyscy widać taki ogień w oczach, to mi się podobało.
Prowadzisz regularnie w ogóle seminaria?
Wiesz co, no jak zapraszają, to jak mam czas, to oczywiście.
To ja cię na pewno zaproszę.
<laughs> Haha, dzięki.
Także bądź przygotowany.
To możemy, no.
Kiedy zdobędzie najważniejszy tytuł mistrzowski, na który jest skazany? Widzisz, to nie jest tylko moja opinia faktycznie o tym, że widzisz, tak.
Aha, ta, ja wiem, no dzięki, no. Widzisz, niestety, nie jestem wróżką, <laughs> żeby takie rzeczy wróżyć.
Ale weź tam przybliż, nie? Kwestia 2 lat, myślisz 3?
Tak, ja myślę, że to, no tak, wiesz, no nie zabiegać naprzód, widzisz, może być tak, вот słuchaj, na przykład, tak, walka, sam wiesz, kontuzja, gdzieś wypadłeś, teraz mogę tutaj na kamerę gadać, 3 lata oczywiście, w ciągu 3 lat to oczywiście, że tak, no, 26 lat.
Pomijając jakiekolwiek tutaj czynniki, no dokładnie. Wiadomo, zawsze może coś się stać, może się okaże, że nie wiem, Fiodor się zakocha, rzuci sport, <laughs> no nie wiadomo, wiesz.
No, <laughs> już mam żonę.
O, no to sorry.
<laughs> Czy w innym sporcie zakocham?
Tak, o, na przykład to miałem na myśli przecież, nie? Czy jak zostanie mistrzem, to będzie to polski czy ukraiński mistrz?
<laughs> No widzisz, cały czas jakby podkręcałem też politykę, polityczne sytuacje, ale powiem tak, że urodziłem się na Ukrainie, tak, ale Polska daje takie możliwości rozwoju, czyli dzięki Polsce też jakby pokazuję swoje umiejętności i bardzo lubię ten kraj, lubię tych ludzi i mieszkam tutaj na stałe, mam obywatelstwo polskie, więc ja bym to tak uczciwie to wyszedłbym na taką walkę, jakby była możliwość tak o walkę o Mistrzostwo Świata, to dwa flagi to na pewno.
Tak.
Polska zawsze będzie też na spodenkach, jak ja wychodzę na spodenkach i w sercu, to wiadomo, tak, Ukraina, no też, bo jestem z tego kraju, tak, także no to trzeba też, żeby ludzie to zrozumieli.
Mhm. Tak, tak. Dom. Twój dom, tak?
Wiem, ja w ogóle właściwie absolutnie nie chciałem tutaj wchodzić na jakiekolwiek tematy polityczne, bo one są po prostu często niewygodne, tak?
Ale nie, to możemy... Ale u mnie pytają, dlatego ja odpowiadam normalnie.
Inaczej, ja oceniam ludzi, a nie to skąd pochodzą, tak? Także jeśli faktycznie, nie wiem, ktoś byłby po prostu skurwelem, ale jest z naszego kraju, jest ktoś z dobrą duszą i może być z najbardziej wrogiego kraju, to nie no, oceniajmy ludzi, a nie barwy i kolory flagi.
No masz rację.
Gdzie dobry boks na Ukrainie? Jakiego trenera godnego polecenia?
O, powiem Ci, dużo trenerów, ale bardziej jak tak mówiłem Ci, w Kijowie są dobrzy trenerzy. Charków na przykład, tam gdzie się urodziłem, to taki amatorski boks, ale też tak mało tych trenerów.
Mhm.
We Lwowie są też szkoły boksu, więc powiem tak, że po całej Ukrainie są ci trenerzy, tak, którzy na przykład jakoś tak poświęcają swój czas, mądrze jakoś tak tym dzieciom wkładają do głowy nie tylko tak boks, tylko boks i boks, a jakoś taki styl życia, taki nasz, taki chłopski, nie?
Tak, tak.
Taki normalny, taki wiesz, dyscyplina, wiesz, no przede wszystkim też szkoła, tak, od na przykład mój trener, który ja miałem w Charkowie, tak, że szkoła też przede wszystkim, tak, czytanie tych książek, no żeby tak człowiek się rozwijał pomimo tego sportu, żeby coś innego jeszcze, tak.
Dyscyplina. I chyba też takie w razie czego jakaś po prostu alternatywa w życiu, że nie każdy będzie mistrzem świata, umówmy się.
Alternatywa, no to prawda.
Na sali jest 30-40 osób, ciężko uwierzyć, że akurat na mojej sali jest 30 mistrzów świata i że każdy będzie...
<laughs> No tak, ale chciałoby się, tak?
Tak, chciałoby się, ale weźmy pod uwagę, że tak się na 100% nie stanie i dobrze jest powiedzieć komuś, słuchaj, trenuj, inwestuj w siebie, ale w razie czego wyjście awaryjne musi być.
Chcesz i wierzysz. Tak. To prawda. No i dlatego tak ci trenerzy, wiadomo, nie wszyscy, ale wziąć pod uwagę na przykład, mówię, Kijów, takie miasta, Lwów, nawet mówię takie Winnica, tam takie miasta, gdzie są ci trenerzy, którzy wkładają swój czas do zawodników.
Ostatnie pytanko, które udało mi się zapamiętać, bo jest bardzo proste i nie wiem, czy nie pada chyba po raz 10 już dzisiaj wymarzony rywal. <laughs>
Wymarzony rywal. No wymarzony rywal, no na przykład o pas oczywiście, jeśli mówimy o Mistrzostwie Świata, to wziąłbym tego Muraty z Japonii, spróbować by zaatakować pierwszy taki, jakby była taka możliwość.
Mhm. Okej. Super, super.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Moja przyjemność, także co, dziękuję wszystkim również za uwagę, bo wiem, że było warto.
No. Pozdrawiamy.
Siemanko. Invette Holding Group, agencja marketingu internetowego, która wspiera mnie w biznesie.